Zazwyczaj o miłości myślimy w kategoriach, co ja będę z tego miała, co ja dostanę, jaki on przystojny, jaki on bogaty, jaki on wspaniały, jaki on atrakcyjny, kochający, seksowny, bla, bla, bla. Te rzeczy, wiadomo, są istotne, ale ja myślę, że tak naprawdę rodzi się w nas taka samo napędzająca się miłość, kiedy my się zaczynamy bardziej zastanawiać nad tym, jaka ja chcę być, jaką ja chcę być przyjaciółką, jaką ja chcę być mamą, jaką ja chcę być partnerką i zaczynam się zastanawiać, co ja chcę dać. Czyli jeżeli ja chcę dać, to ja muszę najpierw pomyśleć o tym, jak ja mam to wykreować sobie, jak ja mam się tego nauczyć. I to jest dopiero fajne. To jest naprawdę super. Jeżeli zaczynamy się tak zmieniać i spoglądać na to, co my chcemy wnieść, co my chcemy wykreować. Bo myślę, że takim ludziom w gruncie rzeczy w miłości, w relacjach, w pracy, wszędzie, wszędzie jest po prostu łatwiej, łatwiej.